Myślałem, że nikogo nie zabiłem. Dobra, to biorę skana, biorę skana, będę będzie.
Bierz skana. Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku od Zera do Generała, wraz ze mną jest Easy.
Lekcja. Cześć.
I to jest taki, że żadne levele, żadne rangi, nic, mam Majora trzy, jakbyście chcieli wiedzieć, od zera do Generała już tak jest. Major trzy, mam nadzieję, że niedługo będzie pułkownik jeden. No w ogóle pułkownik. I no, no. To będzie taki, taki rando-, randomowy odcinek od zera, tak, coś w tym stylu.
Skanuję środeczek.
Na początek pozdro.
Dostał raz.
Dobra. E, biorę bańkę, chodź ze mną. Czy, czy nie?
Snajpę. Dobra, leży. Skanuję ci. Dwie bańki idą tu.
Grzeje mnie, grzeje mnie.
Nie pomogę ci, bro.
No nie.
Widzę tego gościa, co grzeje.
Teraz.
Dostał. E, plecy!
<laughs>
Behind, behind. No co za lamy, nie mówię behind me. Wszystkich rozwalił, no. To widać to znajomość angielskiego. Dobra, dwa kile, jestem dobry.
A, widzę, góra jest jakoś ob, ob ten, ale
Leo, leo, leo.
nie mogę się wysłowić.
Leo, leo, leo. Widzisz, szko szkoły ci brakuje, brakuje ci killu.
Jest, jest. Nie, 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 nie.
Killa. Ładnie, ładnie, jestem asystę przez ciebie.
Spoko.
Wchodzę na pozycję.
To górę próbuję jakoś, wiesz, ale to nie jest takie łatwe. Znaczy dla mnie, bo ja nigdy góry nie pilnuję, więc wiesz.
No, dostał przecież heada! What the hell? Ktoś grzeje, ale nie wiem kto. Dobra, już wiem kto.
Skąd?
Lewa. Czekaj. O, tutaj. Dwóch tam.
Pozdro, widziałeś, jaki koleś wykoczył z pistoleta?
Asysta, ładnie. Ładnie widziałem, dostałem asystę przez ciebie.
Nie przeze mnie.
No dostałem asystę, bo to na górę ściągłeś gościa, a jak zeskanowałem. Rozumiesz?
No ale nie było to przeze mnie.
Nie, jak to nie? Górę ściągłeś chyba.
Mam sześć asyst przy urządzeniu, jestem koksem.
No nie!
No po prostu
Zaraz się
Aha.
kurwa no nie!
ciężko. Kurwa, czysty sentinel, sentinental tylko z małgonkami.
Czysty sentinel tylko z magdunkami.
Tutaj jest. A już go nie ma.
Widzę. Nie ma go.
Brakło skana. No, wychyl się. No, jak o typ jungle z jeden strzał nie, nie ma.
No to wiadomo, jeszcze jak sobie da na półautomacik.
Ale nie, jeden strzał, znaczy nie dwa, dwa heady, nie?
Znaczy na serię, sorki.
Dwa heady mi założył. Ładnie, pierwsza runda. Pierwszy raz na odcinku jestem tak dobry. Hech.
No chyba nie.
No, no panie, jak nie, tak.
Pierwszy raz chyba na odcinku jestem taki beznadziejny.
No i co ty powiesz? Wiesz, ja już odrobiłem lekcję z wszystkich odcinków.
Przecież ty masz cztery trzy, więc wiesz. Ja mam sześć cztery.
No ale wiesz, na snajpie.
No to co? Ale masz przejęcia dwa. A ja mam zero.
No skanik. Trzeba nabić punktów. No wychyl, czubunio, wychyl, wychyl dla tatusia. No wychyl, czubka. Ostry. Zasmokowali środek, kurde. Junglówka na lewej w ścianie. Dobra, biorę chyba Cloaka i P, P dwa tysiące wejdę na plec.
Mhm.
P P dwa tysiące.
Mhm.
Mhm.
No.
No.
Rozumiem. Cloak. Tak. Góra.
Dobra, lecę na górę, ale szkoda, że skana nie wziąłem też. Ja bym chciał mieć dwa urządzenia w jednym. Bym miał skana i Cloaka w jednym.
No i znowu nie dostanę przejęcia, no nyga, dzięki.
Wleciał.
Aha.
Jeden.
Dobra, będę, będzie przejęcie. Ej, my tu przegramy.
No, what?
No, my tu przegramy.
O kurde.
Tak na pewno nie będzie.
Dogrywka nie.
Wbijać na ten punkt.
Nie.
Fuck.
Cztery, pięć, Boże.
osiem pięć.
A, wiem, o, ładnie. O nie, mam wszystko ze skana.
Ty masz wszystko z przejęć.
<laughs>
Patrz, ile masz przejęć? Zero przejęć.
Ej, mam jedno przyjęcie tylko. Znaczy asystę mam tylko, ale mam wszystko z...
Masz zero przejęć. Zero asyst.
Osiem asyst, osiem asyst. Ale a przy urządzeniu nie.
Czyś mi się zbagowało? Ja, ja nie widzę.
No, no, mhm.
Dobra, nieważne, ja nie widzę nic.
Ja teraz będę grał Sentinelem na cloaku.
Lecę blackout od razu na górę.
Dobrze. Amunicję nie załadowałem specjalnej, nie. Leć, Zbigniew, leć!
Grzeje górę chyba. No grzeje niestety.
Coś grzeje.
Dobra, ja się tu klokuję i sobie...
Sprawdzałem jakąś dezaktywację urządzenia, nie wiem kogo.
E, zwaliłeś chyba grzałkę na dole.
No to dziękuję.
Zwaliłeś. Znaczy zniszczyłeś.
Dziękuję się mówi.
Spoko. <laughs> Spoko. Kurde, przyjęli.
O ty.
No dawaj Zbigniew, wychyl trochę czubka. Co ja mam z bańką zrobić? Masz, chapaj granata. O, bum. Co? Zrobić jaką grzeję ruski do...
No, idzie nasza bańka.
Ale zaraz ją zgrzeją chyba.
Chodź z tą bańką!
No co za typ? Widziałeś to?
No tak. Easy pierwszy, klasycznie.
Klasycznie. Snajpie ostro.
Zaraz to się zmieni, zobaczysz.
Oni górę chyba trzymają ostro. Ja się nie muszę bić na punkt teraz. Dobra, ładnie się wbił. Jest gość. To wychyl czubunia, wychyl czubunia. Nie bądź. Nie bądź Żydu.
Nie gliczuj.
Przejmiemy to.
Klołka, klołka słyszałem.
Fuck! Dostał prawie. Trzeba zmienić pozycję.
Klołka znowu słyszałem.
Co?
Nie wiem, czy to są nasze klołki, czy kogo.
Jeszcze nie wiem. Góra chyba jest, nie wiem. No tutaj jest nade mną, wiesz, widzisz? Jest jeden gościu.
Czekaj. No jakoś tak może rzucę, może się uda.
No! O ty kurde.
Dobra, nie udało się.
Cloak się wylam z cloakiem teraz.
No z... Rozwali nam bańkę.
Headshot. Kurde, góra. Góra na balkoniku. No biorę skana, bo czekaj.
A gdzie ty byłeś?
No tam jest nad tym, na tej barierce siedzi. Po naszej stronie. A nikt na górę nie wyjdzie.
Dobra, wziąłem skana, trzeba pod, podpunktować teraz. No lepszy jesteś, hech. Skanuj, Zbigniew, skanuj! Dobra. Gdzie ty jesteś? Potrzebny ci skan, gdzie?
Plecy.
Dobra. Rozumiem, na plecy ci skan potrzebny, rozumiem.
Będzie, będzie coś, będzie ze, na zjeździe będzie kill. Będzie robił takiego jakby mini, mini spawn killa.
Wiem, ja go, ja go tu patrzę na niego. Jak, jak nie chcesz, kurde, to masz granata, chapaj.
No, widzę.
Nie, to nie. Chciałem podobrać.
Też tak myślę.
Dobra, zeskanowałem środek. Już wiemy, gdzie mniej więcej gdzie są. Okej. Ktoś odpalił bańkę, nie wiem to.
Co za nieogar.
Góra odpaliła, czy gdzie?
Góra. Zaraz to może rozwalę, ale nie jestem pewny.
Nasza odpaliła dół. Gdzie tutaj blackout, blackout idzie.
Okej. Blackout.
No, zblackoutowaliśmy.
dwa A cztery. To chyba nie będzie.
A, trzeba lecieć na punkt.
To chyba nie przejdzie.
Jak nie przejdzie?
To chyba nie przejdzie. Nie ma.
Gdzie nie przejdzie? What the fuck?
Nie rozumiesz, o co mi chodzi.
Nic. Przejmujemy punkt, żeby było miło. Dobra, zaraz przejmiemy. Już się nie wbijesz. Sorry.
Mamy, nawet mnie to nie obchodzi już, wiesz.
Scanning.
Bańka.
O, ale ich tam jest, żeby tam grenade poleciał. Ładnie ktoś zasmokował. Ładnie, ładnie.
No pewnie! Myślałem, że mój. <laughs> Ale koleś ładnie najduje.
Następny grzeje.
Mhm.
Nad głową przeleciał centralnie, ale fart ruski. Headshot. Zabij go, zabij go, asysta ładnie.
A i do tego trzeba mieć talent, żeby rzucać. To nie da się tak.
Ale najdami?
No. Koleś myśli, że rzuci tu najda randomowego i się i zabije.
A na Tomsku jest fajnie, bo ja grałem Reconem, ja to na Glocku przebiegałem.
Chłopie, na Tomsku wykręciłem przed chwilą meczyk taki mega, ale nie nagrywałem tego niestety. Gdybym to nagrał, to by było pozdro.
To też nie nagrywasz, ech, no.
Lak.
Gdzie?
Albo już nie.
Od ciebie.
<laughs> Nieważne.
Dobra, skanuję punkt. Dobrze, zeskanowałem. Jeszcze raz. Dobra. Ładnie.
Kolejna bańka słyszę.
Wchodzisz? Gdzieś? Nie nasza, dobra. Cloak poleciał od nas.
Widziałem. Nieważne.
Mhm, gościu ładnie obity. Jest coś tam? Nie wiem, zeskanować ci tam?
Nie ma mnie. Fajnie by było. Słyszę bańkę. Tylko nie wiem gdzie. Już wiem gdzie.
Ładnie, ładnie, ładnie. Plecy, behind, behind.
Gdzie jest?
Schodzą z balkonu, balkonu.
Zdjąłem. Jeden.
Ładnie.
Gdzie dwa?
Kurde, spadłem już.
Fuck! Grzałka. Nie mam nejda. Koniec.
Ja mam najdy. Nagrywamy później jeszcze raz, czy co?
No nie wiem.
No, widać prawie. Ze mną nigdy ci nie idzie. Masz coś nagrane z Seedem?
Jako, jakoś teraz mi poszło za runda, no ale...
Masz na, nagra, nagrane z Seedem coś?
Eee, mm, znaczy nie ja nagrywałem, ale mam nagrane, ale nie ja nagrywałem. Tylko nagrywał Sid, ale tego nie wrzuci, bo były fatalne, fatalne trzy rundy. <laughs> Po czym spadłem na pułkownika pięć, nie, generała jeden. No ja generała jeden, tak, no dobrze mówię.
What?
A reszta nie wiem.
Junglówka.
A, a jedna to jest moja pierwsza klonówka z Sidem, jak byłem jeszcze w starym klanie. To zrobiliśmy taką klonówkę i przez tą klonówkę się zapałem do klonu Sida. Jest dzięki za oglądanie odcinka.
O, ale trzcina.
Jeżeli odcinek się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.